Siema, dzisiaj będziemy robili napad na K R P, tylko to nie taki D B D napad, bo ogólnie będę dzisiaj robił pierwsze sto milionów. No, no tak, pierwsze sto milionów. Będę robił sam napad. Mam wszystko zrobione. Ja czekałem na tą tę chwilę, więc nie, to, więc zrobiłem ją, ale czekałem, aż nazbieram do stu milionów i robiłem ciągle napady z tego. Zobaczymy, jakie mam uzbrojenie tylko. Robiłem same napady do kosatki, znaczy sobie do kasyna i ciągle robiłem do tych stu milionów. Zaraz wam powiem hajsu. Powinno być. Musimy płynąć. Mam hajsu dziewięćdziesiąt osiem milionów. sto pierwszy level. Nie grałem przez miesiąc tę grę, ale miałem nazbierane. Z tych ogólnie było ostatnio event na trzy razy hajsu na warsztat tuningowy i z tego też dużo zarobiłem. I były diamenty jeszcze, pamiętam, też z tego dużo zarobiłem. Także no. Musimy tam dopłynąć. Sam tu wybieram, ale podejrzewam, że nie dostanę tego równego miliona. Tak, bo wszystko zrobiłem. Mam wszystko zrobione. Tak jak mówię, szybciutko, więc przycinam, ale nienawidzę przycinania te kratki, takie nudne. A to jest z fabuły. Szybko się to robi. No i w sumie to szybko pójdzie ten napad, bo tylko muszę zebrać hajs i lecimy. Więc no jeszcze nie wiem, ile dostanę z tego napadu, więc jeżeli będzie mało, no to najwyżej zrobimy jeszcze jakiś napad, żeby było sensownie, albo po prostu w sumie sam, możemy zrobić kolejny napad. Yy.
Muszę się skupić, dlatego się nie będę odzywał, ale... No. Żeby tam nikogo nie wykryli, nie wykryli mi tam nikogo. To byłoby bardzo superaśnie. Tutaj powinny być dwa heady. Tak, tak jest. Ustawię sobie pierwszą osobówkę.
¿Sigue por ahí? Todavía no ha terminado. Seguro viene luego.
Poszedł zna znaleźć naszego człowieczka. Poczekamy, bo tutaj gruby będzie czekał. O. Tutaj gruby chodzi. Patrzy. O, jest. Ja nie zbieram dodatkowych celi. Nie wiem, może jak się napataczą, no to wezmę. Jak znajdę kartę. A jak nie znajdę karty, no to nawet mi się nie będzie chciało. To najwyżej zrobię no nowy napad. Easy hack to będzie. Jak ja włączę się alarm, to i tak coś jak mam wywalone. Akurat wam pokażę sposób. Pewnie każdy wie, ale dobra. Raz, dwa, a dwa, trzy. Najłatwiejszy sposób. Sorry za wiercenia, ale sąsiad wierci. Nie wiem. Niestety, wprowadzili się, mówię, nowi sąsiedzi. Jest to coś ciekawego, tam kasa to nawet niepotrzebne jest.
Now, how are your nerves? Steady? You will need them to be if you want to get into that bulletproof display case. Steady nerves and a plasma cutter.
O, nie odpalił się alarm. Super, nie odpalił się alarm.
Has unhealthy obsession with local fauna.
Albo
From what I can tell, they have sealed the drainage pipe.
jest.
You will need another way out.
Dobra. Takie życie. Coś tak czułem, ale dobra. Ja od razu uciekam, bo nie chcę mi się z nimi napierdzielać.
Shit, more guards.
If you see anything you like on the way out, do not be shy. Help yourself.
Bye. Dobra, uciekam. Podejrzewam, że dużo hajsu nie zdobędziemy z tego. dziewięćset koła pójdzie pewnie do jakaś, nie do Pawła. Tam zrobi się inny napad. Oczywiście od paru lat, od dwa tysiące dwudziestego, czyli od trzech lat, ta sama cutscenka. Milion, milion napadów się robi, z tego dalej nie pamiętają.
Good job! The compound is behind you.
Na N P C.
All that stands between you and immortality is the possibility of your imminent death. Now get out of there. So, the sub is not where you left it.
Gin.
The coordinates should be on your G P S now.
Żegnam. Obym się nigdzie nie wywalił, obym się nigdzie nie wywalił. Proszę. Ja nienawidzę tych, tych betonowych krzaków.
This time is the straw that breaks the camel's hump, I think. Attack boats in the water.
Tak bardzo lubię tych betonowych krzaków. A jakby co, to te pompy to są po prostu tekstury, które migają i tak naprawdę nic nie robią. A mieli zrobić te wybuchy, ale nie zrobili w końcu.
Looks like Mister Rubio is falling back. Well, well, judging from their guns, it sounds like Mister Rubio is reaching for his helicopter.
Jeszcze chciałbym powiedzieć, że z trzynastego czerwca jest nowe D L C i możliwe, że będzie live z nowego D L C, jak się będzie robiło.
Again.
Będę robił. Dobra, to trzeba jak najniżej, ale no. To więc pamiętajcie wpaść na live'a wtedy. Ja ogłoszę wtedy, ogłoszę film na filmiku nawet. I jeszcze pamiętajcie, aby zostawić subskrypcję, łapkę w górę oraz komentarz. Napiszcie Pantera, to wam przypnę serduszko. Zobaczymy, ile dostaniemy, tak bo w ogóle. I to jest taki trik, że włączał internet i można było nieskończone mieć Cayo Perico. Tak by miał ze statuetką, ale to już nie istnieje, to już niestety zbanowali. O, platyna, super. Elita będzie? Nie, bo mnie wykryli, kurde. O, milion sześćset, ty, możliwe, że dostaniemy. No niestety, nie da się wykryć. Zarobiona gotówka. J P, nie wiem, co to jest J P. Znaczy wiem, co to znaczy, ale... O, to drugi level, super. Oczywiście tak, zwykle taka cutscenka.
No. Ha. Dolara mi ucięło, nie wiem za co. Czyżby już mamy? Dobra, wchodzimy w płać. Czyżby mamy już hajs? Proszę. Ja nie widzę nic, bo mam nagrywanie włączone, tam nie widzę, czy mam hajs, ile mam hajsu, czy co. Jest! sto milionów dwieście siedem tysięcy dwieście osiem. Jest! W końcu mamy pierwsze sto milionów. Ale pewnie to nie jest pierwsze sto milionów, bo jak wejdziemy w statystyki, yy, statystyki, to miałem bardzo dużo. Kariera, globalny, yy, łączny przychód, łączne wydatki, wydałem tyle. No. Przychód, nie wiem, o co chodzi, ale jak widzicie, mamy to. Miałbym już dwieście milionów, ale nie wiem w sumie czemu. No. Więc, no, ja kończę odcinek. Życzę wam miłego dnia i pamiętajcie, żeby zostawić subskrypcję oraz komentarz i lajka w górę. Cześć i pa!